Patriotyzm w przypadku polskiego patriotyzmu ma swoją definicję w historii, czyli ona podpowiada nam te definicje i one brzmią bardzo jednoznacznie. To jest patriotyzm republikański i o nim głównie mówił pan minister, czyli właśnie wywodzący się z pierwszej Rzeczpospolitej, także z tamtej aksjologii, ta podstawa mówiąca o tym, że etyka jest motorem postaw, a wtórnym jest prawo stanowione, ponieważ ono jest wyrazem dążenia do pogodzenia prawa pisanego z prawem naturalnym, czyli boskim. Gdyby nie etyka, nie byłoby tego porządku, prawda? Pierwsza Rzeczpospolita, podobnie jak tradycja całej chrześcijańskiej Europy, mówiła o tym, że porządek ustanawia Bóg. Porządek ten odkrywa człowiek w naturze, a więc także w sobie i na bazie tego tworzy prawo stanowione. To jest ta kolejność niejako, więc etyka siłą rzeczy jest przed prawem stanowionym. I jak rozumiem, o tym mówił pan minister. Ale w tym porządku patriotyzmu republikańskiego mamy oczywiście do czynienia także w historii z całym zestawem już tych postaw, czyli tego, co, co jest obrazem dla nas tego patriotyzmu. Czyli szlachta, która zna prawo, która jest dopominającą się o pełny udział w demokratycznym funkcjonowaniu państwa, egzekucja dóbr i praw szesnastowiecznych, to jest niezwykle cenny, można powiedzieć, obraz polskiego patriotyzmu, dopominania się o odpowiedzialność, o udział w formowaniu państwa, sprawdzaniu funkcjonowania urzędów tego państwa i jeszcze oczywiście walka o to państwo. No to jest właśnie ta republikańska wizja miłości do ojczyzny. Oczywiście skracam.